Dzień dobry, witam Państwa. Chciałbym tutaj nagrać taki filmik, albo może serię filmów raczej, z prac na tej oto łazience. Filmik kręcę ze względu na to, że chciałbym po prostu gdzieś udokumentować te swoje prace. No i przydatne to będzie na pewno w poszukiwaniu nowych ofert, a to ze względu na to, że gdy dzwoni do mnie ktoś, to, to zawsze mogę go odesłać na, na, no podać stronę, czy tam nick z YouTube'a i może sobie obejrzeć, będzie mógł sobie obejrzeć, jak na przykład wykonuje jakieś tam dane prace, czy mu się praca podoba, czy nie. No tu akurat mamy dosyć dużą łazienkę, ma ona około siedemnastu metrów. Będzie tu naprawdę sporo pracy. Ten sufit, który tutaj widzicie, właśnie go rozbieram, bo jest naprawdę katastrofa. A tam nie chcę nikt na nikogo mówić, żeby tam ktoś już nie myślał, że mówię, no jakie to fachury, nie fachury robiły. Jest po prostu do rozbiórki. Nie wiem, czy mogę wam pokazać mniej więcej, co, co tu zostało odwalone. No ale no mniejsza z tym. Na razie zaczynam od takiego pierwszego filmiku wstępnego. Jeszcze nie wiem, co dokładnie, znaczy wiem zarys, ale nie wiem dokładnie, co w jakich miejscach będzie. Jest tu kupę szlifowania na kąty, przeróbki wody, także dla każdego coś miłego, jak to się mówi. No i będę poka- powoli pokazywał te etapy, które będę wykonywał. Tu oczywiście jest standardowo, jak to tynkarze w łazienkach, osiemdziesiąt procent tynkarzy tynk cementowo-wapienny w łazienkach olewają. Jest tu dany tynk gipsowy. Szpalety tak samo przy oknie, jak widać, są wygipsowane, czego moim zdaniem tynkarze nie powinni robić, gdyż jest to błąd. Każdy glazurnik, płytkarz powinien sobie sam to przygotować. Tak jak na przykład tutaj pokażę Wam z bliska.
Przy zawiesie nie mamy praktycznie miejsca na płytkę. No jak to w ogóle też to za ciekawie nie będzie wyglądać. No bo całe to wszystko jest do zbicia. No, całe te narożniki. Tutaj będziemy mieli dwie umywaleczki na tej ścianie. Później, jak już będę wiedział dokładnie, to wam dokładnie pokażę co i jak. Na razie to jest, tak jak powiedziałem, taki filmik wstępny. Dzisiaj będę rozbierał ten sufit, przerabiał go. Będą tak dwie umywalki, grzejnik, tu będą dwa lustra. Będą takie dekoracyjne zabudowy. Tutaj tak samo w kibelku będzie zabudowa tego kibelka cała, plus półki, to idzie do ściany. Tu będzie kabina. Jak będę, poka- jak będę zabierał się za brodzik, pokażę wam, co tu jest odwalone. Takiej akcji naprawdę jeszcze nie miałem tutaj w tym brodziku. No, jazda bez trzymanki. No i tu będzie wanna w tym miejscu. O, odpływ do przeróbki, woda do przeróbki, tak samo przy umywalkach, przy grzejnikach, elektryka do przeróbki. Praktycznie wszystko jest do przeróbki. Łącznie z rozebraniem sufitu. No, to tu wam tylko pokażę tak z grubsza mniej więcej, co tu jest na suficie odwalone. Nie wiem, czy tu jest po pierwsze widać. To teraz kręcę telefonem. Buły straszne. No, tutaj widać, jak jest zrobione łączenia. Jak w ogóle są płyty pokręcone. Jest to też jakiś, nie wiem, czy to jest szary gips. Zwykły. Zobaczcie, jak jest wtopiona fizelinka. Tutaj jest, jest po prostu fantastycznie. Później zrobię jakieś przebitki, jak to rozbiorę, jak są puszczone profile. No bo już jeden sufit tutaj rozbierałem, bo tutaj praktycznie robię cały dom. Jest to dosyć duży dom. No i... No cóż no. Trzeba rozebrać, trzeba iść do przodu. To nic, dobra. Na razie ten filmik taki wstępny. Z tej łazieneczki. Rozbierzemy. Parę wrzutek może później jeszcze pokażę, nagramy. Zabieram się za robotę. I nic, do zobaczyska później.
Jesteśmy tu po paru minutach rozbiórki. No na razie tak to wygląda. <laughs> Dużo nie ściągłem, ale chciałem pokazać wam no, mniej więcej jakie to było idealne spasowanie płyt. Proszę zobaczyć. Tutaj troszeczkę tylko gipsiku. I wszystko jest ok. Tutaj tak samo, no tu kurczę, tu aż normalnie faza. Nie wiem, na co to ma być, ale sufit, który teraz rozbieram, jest po prostu zrobiony no katastrofalnie. Jak do tego zrobić? To nie ma ani poziomów, ani nie ma nic. Buły straszne, no. To jest tylko dodatkowa robota. No, ludzie popłynęli z kasą. No tak jak mówię, to nie jest pierwszy ten sufit, który yy, rozbieram po tym gościu, no bo tutaj on ma więcej. No chałupa ma, żeby was nie skłamać. W sumie no, zrobiłem tutaj na tą chwilę dwieście czterdzieści pięć metrów kwadratowych sufitów. Z czego na górze było około stu czterdziestu pięciu metrów. Naprawdę jest bardzo duża. No, no bardzo duża. No duży dom, nie jest to jakaś klitka. No i ten gość miał tu robić całość. Wyobraźcie sobie, gdyby on to wszystko pociągnął do końca, jakie by były koszty tego wszystkiego. Także mówię wam, gdy jeżeli widzicie jakiegoś paprocha, tak, no bo to nie można inaczej nazwać. Później robią się opinie o budowlańcach, znaczy o budowlańcach, budowlańcach, wykończeniowcach, no mniej więcej ta sama dziedzina. No. Ludzie są stratni kasy, później się płacze, żale. Już nawet nie rozchodzi się o cenę, że ktoś tam robi tanio czy coś, bo ktoś może zrobić tanio i może zrobić naprawdę super. Tylko trzeba po prostu wejść chociaż na chwilę, poświęcić trochę uwagi, zobaczyć, jak kto co robi, jak wygląda jego praca. A nie rzucać się na gościa, zostawić, wpuścić go, zostawić go samemu i niech działa i będzie jak będzie, jak to się mówi. Tutaj no, tu jeszcze wam też pokażę, tam zwy. Zobaczcie, jak jest pięknie zrobiony. Tutaj. O. Już tutaj to jest, o, widać teraz.
I zostawcie teraz, tu macie kątownik. Nie wiem, czy to będzie widać, bo teraz tak z dołu trochę kręcę. No. Zróbcie później do tego płytki. Zróbcie jakiś, nie wiem, no byle co, jakiś mebel na zamówienie czy coś, no do takiego sufitu, no przyjdzie facet, <laughs> to, to już naprawdę będzie musiało być zamówienie jakieś kosmiczne, gdzie będą meble wycinane w koło, żeby dziur nie było. No ale dobra, mniejsza z tym. Kończymy na razie, później jak już to całe rozbiorę, to wam pokażę jeszcze ten stelaż. A później będziemy sobie etapami robić po kolei całą i zaczniemy od sufitu, porobimy sobie zabudowy, zrobimy sobie przeróbki wody, hydroizolację, elektryki trochę pogrzebiemy. Znaczy no same przeróbki takie oczywiście, no nie, nie mówię od podstaw wszystkiego, tylko przeróbki. No i do przodu, no nie? Zobaczymy. Później płyteczki, połączymy ledy. No na tą chwilę na dzisiaj wystarczy. Znaczy no na dzisiaj. No za chwilę wam mówię, jeszcze pokażę wam ten stelaż. I później będziemy już te filmiki kręcić z dalsze. No dobra. To znowu do zobaczenia za chwilę. Tutaj jeszcze taka krótka przebitka obsadzenia kątownika. O. Tutaj to jest chyba dziura, jak przełożyłem poziomicę na dwa centymetry. Dobra. Jedziemy dalej. No to jesteśmy ponownie. Rozebrane, znaczy no już płyty ściągnięte. Tak to wygląda. Zobaczcie. Tutaj to już jest jakaś wyższa szkoła jazdy, nie wiem, o co tu chodzi. Tam nie mam zielonego pojęcia, po jakiego grzyba były wkładane tu te poprzeczki. Nie mam zielonego pojęcia, no nawet widać, jak to wygląda. Płyty były powyginane przez to. Przecież to wiadomo, przecież jak nie ma płaszczyzny tutaj na profilu. Mamy coś takiego. Przecież to jest wiadomo, że to zaraz będzie wszystko powyginane.
No, ogólnie rzecz biorąc, facet chciał dobrze, ale chyba nie miał pojęcia, jak to zrobić. Zresztą do takich połączeń, żebyśmy chcieli tak połączyć profile prostopadle do siebie, to są odpowiednie łączniki, że mamy jedną płaszczyznę, a nie coś takiego. No ale dobra, rozbierać to trzeba do końca i już nie będę tego pokazywał, jak roz-, rozbieram profil po profilu. Tylko po prostu już będziemy się widzieć przy składaniu nowego sufitu. Dobra, także pozdrawiam wszystkich. Trzymajcie się. No i do zobaczenia przy dalszych pracach.